Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy dzień czterdziesty siódmy, czy wyjdziemy na plus z paczek MatchAttax? Pakę z Bellinghamem. Aj, myślałem, że to będzie pomocnik. Mamy Locatelliego Juventus, Disasi Chelsea, Alejandro Garnacho United, Joshua Kimmich Bayern, Tolisso Olympique Lyon, Openda Lipsk, Barcelona Frenkie de Jong, Marcus Thuram Inter, mamy F C Porto, Heritage Shaqiri, Vintage Vibes Cantona i Trophy Triumph Vinicius Junior. No powiem wam, że też będzie ciężko, chyba że ten Vini coś kosztuje może. Może to jest jedna z rzadszych, nie wiem. Ale ciężko może być ciężko. Ale zostawcie łapki w górę, suba i szukamy dalej, szukamy.